Za radą salonu Red Box Adidas Football zadebiutował Sławomir Cienciała. I już po kilku chwilach okazało się, że ostatni nabytek gdyńskiej Arki w nowej roli radzi sobie równie świetnie co na boisku. Prawy obrońca, były piłkarz między innymi Podbeskidzia Bielsko-Biała, sprawnie i z dużą dawką humoru obsługiwał fanów swojego zespołu, a następnie opowiedział o aklimatyzacji w mieście z morza oraz planach na najbliższe miesiące.
Kibice Gdyńskiej Arki od niedawna sobie krzyczeli idzie, idzie Podbeskidzie, no i przyszło. Jak się czujesz tutaj w Gdyni? Jaka klimatyzacja?
No, czuję się bardzo dobrze, że w końcu udało mi się trafić do Arki. Aklimatyzacja przebiega na razie w porządku. Co prawda tak zimno jak tutaj nad morzem to nie było w górach, ale w porządku. Myślę, że z czasem wszystko fajnie zacznie się układać i, i będzie dobrze.
Właśnie miasto z morza, a tutaj góra przyjeżdża do nas, Beskid Śląski, tak?
No Beskid, tak, Beskidy, Beskidy dokładnie, to jest niedaleko Bielska te góry, także zobaczymy. Na tą chwilę pogoda, tak jak mówię, zimniej niż u nas, więc trzeba się bardziej aklimatyzować tu niż w górach.
No tak, ale generalnie to co do tej pory jeździłeś na wczasy pewnie nad morze, a teraz jakby to stanie się twoim drugim domem. Wszyscy mają taką nadzieję, ty pewnie również.
No liczę, liczę się z tym, że chciałbym naprawdę jak najdłużej zostać w Arce tej, w tej sytuacji. No może, ciekawa, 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 ciekawa wizja tego, że może, możliwość gry nad morzem i dla takiego klubu jak Arka, więc trzeba zrobić wszystko, żeby zostać tu jak najdłużej.
No tak fajnie podkreślasz, bo że nareszcie trafiłem do Arki i teraz takiego klubu jak Arka, to znaczy, że jakby znasz, znasz tą drużynę, czy ten klub tutaj z Gdyni dłużej? Myślałeś o tym wcześniej?
Znaczy to już dużo wcześniej, nawet jako gdzieś tam młodszy chłopak, gdzie grając w pierwszej lidze, tych meczy nagrałem, trochę z tą Arką rywalizowałem, zawsze tak Arka przyjeżdżała, to, to szacunek jednak i, i to się z tym, z tym wiąże, że, że ten klub ma swoją, swoją siłę i tam tradycję, więc a chciał jak najbardziej, to liczę, liczę że, że będę miał okazję się przekonać, więc yy, cieszę się z tego, że trafiłem do Arki i to jest najistotniejsze w tym momencie.
Siłę kibiców? Dobrze, a ja chciałem zapytać, co z tym pomysłem takim, to był pomysł bułgarski ostatnio?
Tak, to był pomysł bułgarski, wynikło to bardziej z, z chęci, znaczy z chęci z, z super złotoustych menadżerów, którzy naobiecywali złote góry, a wyszło tak, jak można było przeczytać w niektórych y, tych pismach, więc nie, z nimi już koniec jak najbardziej.
Z, ni- z nimi już koniec, rozumiem.
Cieszę się, że to wszystko się tak, no cieszę, no, rok straciłem gry, więc mam teraz okazję, że tak powiem, nadrobić ten rok.
A tak na poważnie to uważasz, że jesteś w stanie podołać bo temu zadaniu, które, po, dlatego, dlaczego tu przyjechałeś? Przyjechałeś po to, żeby być nie uzupełnieniem, tylko wzmocnieniem. Czujesz się na siłach?
No, jakbym tego nie czuł, to bym nie próbował nawet do Arki startować, bo wiem, że tu wymagania są wysokie, więc trzeba temu sprostać i, i czuję się na siłach, żeby, żeby, żeby zasuwać w tej rundzie i dać tej drużynie coś od siebie więcej.
Na jak długo podpisałeś kontrakt?
No do czerwca, więc to, to wszystko się opiera właśnie o to, czy, czy awansujemy, czy nie i jak się wykażę w tej rundzie, więc jeżeli będzie... Tak, oczywiście z opcją przedłużenia, więc jeżeli będę prezentował się w porządku, to myślę, że dalsza współpraca będzie możliwa.
To na koniec słówko do kibiców, nie wiem, pozdrowienia albo coś takiego.
Tak, no pozdrawiam wszystkich kibiców serdecznie i zapraszam na naszą walkę o, o jak najwyższe cele i wy nas dopingujcie, a my będziemy zasuwać.